I teraz zapowiedziane przeze mnie wcześniej zmiany ortograficzne w pisowni imiesłowu. Gdy mamy bezokolicznik zakończony na e, na przykład czasownik write, mówimy oczywiście o pisowni, wtedy usuwamy literę e i dodajemy końcówkę ing. Powstaje nam więc imiesłów writing. Druga sytuacja. Bezokolicznik jednosylabowy zakończony na pojedynczą samogłoskę pomiędzy dwoma spółgłoskami, z wyjątkiem W i Y. Put, putting. W takiej sytuacji musimy podwoić spółgłoskę, która występuje na końcu tego czasownika. Dlatego mamy putting, 2T, ale open, opening. Jeśli bezokolicznik kończy się na IE, jak w przypadku na przykład czasownika lie, leżeć lub też kłamać, w takiej sytuacji odcinamy końcówkę IE i dodajemy Y plus ing i powstaje nam forma lying. I kolejny przypadek. Jeżeli bezokolicznik złożony jest z więcej niż jednej sylaby, wtedy ma miejsce podwojenie końcowej spółgłoski, jeśli akcent pada na ostatnią sylabę lub bezokolicznik zakończony jest na L. Forget. Dodajemy ing i podwajamy T, bo akcent pada na get. Forgetting. Travel, traveling, bo mamy L na końcu. Pamiętajmy jednak, że ta zasada związana z literą L dotyczy jedynie brytyjskiej odmiany języka angielskiego. W odmianie amerykańskiej nie podwajamy tego L. Na sam koniec zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, polubienia mojego wideo i podzielenia się nim z innymi. Dziękuję. Zachęcam Cię do śledzenia moich mediów społecznościowych: Facebook, Instagram, TikTok, Platforma X, jak i również mojego kanału YouTube, gdzie znajdziesz oprócz informacji dotyczących języka angielskiego materiały związane z psychologią matury. Bo matura to nie bzdura, bo matura to maturessa. Twój maturolog.
You belong with me.